Serdecznie Was witam, z tej strony Andrzej. Bardzo proszę, zasubskrybujcie mój kanał, postawcie sobie w powiadomieniach dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy jest kolejny film i zostawcie tam chociaż jedną łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny, a dzisiaj dla Was będę recenzował takie oto okulary, które dostałem w tej paczce od widzów ze Siemianowic. To zobaczymy, jakie one są. No w sumie nie są złe, są przyciemnione i dalej nie leżą, wszystko dobrze. Tylko ciekawe, czy na drodze bym coś wziął. Tego akurat nie wiem. Ale są bardzo fajne, podobają mi się. się. Także, jeżeli chodzi o cenę tych okularów, to mogę im dać dziesiątkę i wtedy będę musiał je jeszcze kiedyś na dworzu sprawdzić, jak się w nich chodzi. I to wtedy będę wszystko wiedział. Ale ogólna ocena dla tych okularów to dyszka. A teraz wam jeszcze ocenię takie naklejki, co też dostałem od widzów ze Siemianowic. Także popatrzcie. Te naklejki są takie. Jedna ma napis dziękuję. Druga ma napis doceniam, dziękuję. Trzecia ma napis doceniam i dziękuję. Ta, ta naklejka ma napis doc, yy, doceniam i dziękuję. O. A tu taka naklejka też ma napis oceniam, dziękuję. Więc tym naklejkom też mogę dać dziesiątkę, bo naprawdę nie są złe, są fajne. Może do czegoś wykorzystam, kto to wie. A jeszcze tak e, dla niepoznaki mogę wam powiedzieć tak, że spróbuję to otworzyć i zobaczymy, co to jest. Bo też to było w tej paczce od widzów ze Siemianowic, więc zaraz zobaczymy. No, mhm.
O, patrzcie, takie coś. Mnie się wydaje, że to zgniotek czy coś takiego, ale nie wiem. Jeżeli wiecie, co to jest, jak to się fachowo nazywa, to możecie napisać w komentarzach. Będę bardzo szczęśliwy. To było niebieskie wcześniej, a to jest takie czerwone. Mnie się wydaje, że to są zgniotki, ale nie mam pewności. Także będę wdzięczny, jeżeli napiszecie w komentarzach, co to jest. A tu mamy też chyba zgniotkę. Nie wiem dokładnie, ja się nad tym nie znam. Także proszę was, napiszcie, co tam, co to są za zabawki, takie antystresowe, bo ja tego nie wiem. Okej. Okej. Także bardzo dziękuję, że oglądaliście ten film. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. I jeszcze raz proszę, zasubskrybujcie mój kanał. Ustawcie sobie w powiadomieniach dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy jest kolejny film. I zostawcie tam chociaż jedną łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny. I jeszcze raz trzymajcie się. Pa!